Anegdoty Paki do posłuchania.
Każdy artysta ma swoją wymarzoną rolę, która stanowi dla niego wyzwanie. Bywa, że artysta kabaretowy również. W Grzegorzu Halamie takie pragnienie istniało od dawna. W końcu drogą dedukcji oraz realnego spojrzenia na rzeczywistość doszedł do wniosku, że mogłaby to być raczej rola komediowa. Na przykład taki Szwejk. Wymyślił i zapomniał. Aż tu któregoś dnia nieoczekiwanie dzwoni telefon z propozycją zagrania w sztuce teatralnej właśnie Szwejka i rozmówca po przywitaniu przedstawia się. Robert Talarczyk. Grzegorz automatycznie, jak ma od pewnego czasu w zwyczaju, wpisał to nazwisko do wyszukiwarki i otrzymał kilka informacji. Na najistotniejszą, że dzwoni do niego dyrektor teatru w Bielsku-Białej, niespecjalnie zwrócił uwagę. Skupił się na innej, z której dowiedział się, że podczas kręcenia filmu Kryminalni Misja Śląska o Kubie Rozpruwaczu jego rozmówca grał tytułową rolę. Ale pan grał psychopatę! Impulsywnie zaskakując samego siebie, zakrzyknął Grzegorz. No właśnie, więc wie pan, co się może stać, gdy się pan nie zgodzi. Odpowiedział niezrażony, choć ubawiony reżyser. I Grzesiek zagrał. Oczywiście nie ze strachu. A zresztą, kto wie.
Czytała Iza Kała.